Zadanie 49. W kartezjańskim układzie współrzędnych xy punkty A o współrzędnych -8 i 12 oraz punkt B o współrzędnych -2 i 4 są końcami cięciwy okręgu O. Środek tego okręgu leży na prostej K o równaniu y równe 4x plus 2. Wyznacz współrzędne środka okręgu i promień tego okręgu. Zapisz obliczenia. Wszystko, co wiemy. Punkt A ma współrzędne XA oraz YA. Punkt B ma współrzędne XB oraz YB. No i środek leży na prostej y równe 4x plus 2. To znaczy, że środek ma współrzędne x środka oraz y środka, czyli inaczej x środka oraz 4x środka plus 2. Co nam to daje? Narysujmy sobie jakiś tam, powiedzmy, schematyczny okrąg. To jest nasza prosta K. Mamy jakiś punkt A i jakiś punkt B, czy jakąś cięciwę. Mamy policzyć współrzędne tego środka oraz promień okręgu, na przykład ten, czy z punktu A oraz S, czy z punktów S i B, to jest bez różnicy, z jakiej zależności to policzymy. No to zapiszmy to, co wiemy. Wiemy, że długość AS i długość BS są jednakowe, czyli to są nasze promienie. AS to będzie pierwiastek XS minus XA podniesiony do potęgi drugiej, dodać YS minus YA podniesione do potęgi drugiej. Odcinek BS analogicznie XS minus XB do kwadratu, dodać YS minus YB do kwadratu. No i skoro to jest to samo, to od razu możemy pozbyć się pierwiastków w jednym kroku. To, co jest pod pierwiastkiem u góry i na dole, będzie sobie równe, czyli XS minus XA podniesione do potęgi drugiej, dodać YS minus YA podniesione do potęgi drugiej, to będzie XS minus XB kwadrat i plus YS minus YB kwadrat. No i w tym momencie to, co możemy zrobić, to w miejsce Y, X, B oraz A powpisujemy wartości liczbowe.
No to podstawiamy xs minus xa, czyli minus 8 to jest plus 8, ya to jest 12, to się równa xs minus xb, czyli minus 2 to jest plus 2 i ys minus yb, czyli 4. Zamiast mamy jedno równanie i dwie zmienne, xs oraz ys, no to musimy to jakoś, powiedzmy, uzależnić od jednej zmiennej, czyli zamiast naszego ys zapiszmy 4xs dodać 2, czyli xs dodać 8, dodać ys, czyli 4xs dodać 2 i minus 12, to jest xs dodać 2 i 4xs dodać 2 minus 4 do kwadratu, czyli widać, że podstawiliśmy w miejsce ys 4xs dodać 2. No to zapiszmy xs dodać 8 do potęgi drugiej, to jest 4xs odjąć 10 do kwadratu i 4xs odjąć 2 do kwadratu. Szybkie sprawdzenie, czy to się zgadza na pewno, ale wygląda na to, że tak. No i podnosimy do kwadratu 4xs do potęgi drugiej, 8 razy 2, 16xs i 64. To samo w drugim, pierwsze do kwadratu minus 2 razy pierwsze razy drugie, drugie do kwadratu i w kolejnym to samo, pierwsze do kwadratu, 2 razy pierwsze razy drugie. Może poprawimy, żeby było widoczne. Dodać drugie do potęgi drugiej i z ostatniego 4xs do kwadratu minus 2 razy pierwsze razy drugie, czyli 16xs i dodać 2 do kwadratu, czyli 4. W razie pytań korzystamy z wzorów skróconego mnożenia.
A plus minus b kwadrat to jest a kwadrat plus minus 2ab i plus b kwadrat, w zależności od tego, jeżeli mamy plus, to tu jest plus, jeżeli minus, to mamy minus. No i przejdźmy do kolejnej linijki. To widać, że po obu stronach mamy zarówno XS, jak i 16xs kwadrat. No to skróćmy to, 16 minus 80 to minus 64xs. Dodać 164, to jest 4, odjąć 16, czyli minus 12xs. Dodać 8, dodać 8. No to XS na jedną stronę, liczby na drugą. Minus 64 dodać 12 to minus 52 i 8 odjąć 164 to minus 156. Dzielimy to obustronnie przez minus 52, czyli XS jest równe 3. Jak XS jest równe 3, to my wracamy do naszej prostej 4x plus 2. 4 razy 3, 12, dodać 2 to 14, a to oznacza, że nasz środek ma współrzędne 3 i 14. Polecenie brzmiało: wyznacz współrzędne środka okręgu i promień tego okręgu. Promień okręgu to powiedzmy, że naszym promieniem będzie AS, czyli AS równa się, tak? Tu może pokażmy, co liczymy i z której zależności, żeby już tego nie przepisywać. XS to jest trójka, XA minus 8, czyli minus minus 8 to jest plus 8 i w drugim przypadku mamy YS, czyli 14, odjąć YA, czyli 12 do potęgi drugiej, czyli 11 do potęgi drugiej dodać 2 do potęgi drugiej. 11 do kwadratu to 121, 2 do kwadratu to 4, czyli otrzymujemy pierwiastek ze 125 i po rozłożeniu Na czynniki pierwsze otrzymamy 3 piątki, więc będzie 5 pierwiastków z 5. I to jest długość odcinka, czyli w naszym przypadku promień tego okręgu. Czyli jeszcze raz, środek ma współrzędne 3 oraz 14, a promień okręgu długość 5 pierwiastków z 5.